Nie otworzę już.
Uciekaj.
Rozerwij.
Tatusiu roz...
No Wiktoria, odciągnij
Robisz
Ro- Rozerwaj.
Rozerwaj.
Rozerwaj. No i dobrze.
Rozerwać, rozerwaj, bardzo
Poczekaj, Niki, poczekaj, Niki,
No i bardzo
logicznie.
Niki.
dobrze.
Może, może tatuś będzie pomagał elfowi, co?
A to poczekaj.
Dla Nicole szukamy. O, tu jest jeszcze dla Nicole. Proszę.
O jeja.
Nicole.
Wow.
Piękna.
A może od razu ten worek co tutaj był?
Jest, jest tam napisane Nicole?
O!
Mogę zobaczyć?
Może do tego worka od razu wrzucajmy papiery, to nie będzie taki bałagan straszny robić.
Co to jest? <laughs> Co to jest, Laurko? Zobacz, co to może być?
Zobacz, Wiktoria, ty też dostałaś piękną
Chyba
No.
sukienkę.
ubranko dla lalki.
Śliczna.
Wow!
Ubranko dla lali.
Ona się bawi, ona się, ona się bawi tym.
Wiktorio, proszę, to jest dla
A co to jest?
Co to?
ciebie prezent. Proszę. Proszę, to jest dla ciebie.
Plastelina!
Ojej,
Wiktorio.
Ale będziesz lepić.
o! Tatuś się bardzo ucieszy do lepienia.
O, Niki, co to?
Co?
No to...
Będziemy lepić z plasteliny.
O.
Mi się wydaje, Laurze,
O, widzisz.
Wow, jaka kolorowa.
żeby się zajęło. To nie dla ciebie, to jest Wiktorii.
To jest, to jest Wiktorii, to jest Wiktorii, teraz...
O, Nicole, tu jest chyba następny prezent dla ciebie.
Wiktoria, chodź otworzymy.
Ale ten Mikołaj ci strasznie dużo prezentów przyniósł.
Daj tą, kochanie, sukieneczkę położę tam na fotelu. Sukieneczkę
To dopiero początek.
Czekaj, Laura, poczekaj, tatuś da, tatuś da.
położę sobie na fotelu.
Czekaj. To nie jest twoje, to jest...
Fajne.